Wpiszmy do tabelki w wierszu z x te liczby. Kolejno mamy tak, dwójkę, trójkę, czwórkę, piątkę oraz szóstkę. Następnie każdej z tych liczb przyporządkujmy dokładnie jedną liczbę ze zbioru y. Piątce przyporządkujemy minus trójkę i dwójce przypo-, przyporządkujemy minus trójkę. To tutaj wpisuję minus trzy i tutaj wpisuję minus trzy. Szóstce mam przyporządkować zero i czwórce mam przyporządkować zero. Została jeszcze ta trójka, której przyporządkujemy tą trójkę. Teraz wykres. To tak, na początek zaznaczmy punkt o współrzędnych dwa, minus trzy. Następnie punkt o współrzędnych trzy, trzy. Teraz punkt o współrzędnych zero, przepraszam, cztery, zero. cztery, zero mamy tutaj. Punkt o współrzędnych pięć minus trzy jest tutaj i punkt o współrzędnych sześć, zero mamy w tym miejscu. Następnie określmy dziedzinę tej funkcji. To znaczy wypiszmy wszystkie elementy, wszystkie liczby, które widzimy w wierszu z x. To jest dwójka, trójka, czwórka, piątka oraz szóstka. Zbiór wartości funkcji. Zobaczmy. Będą to minus trójka, zero oraz trzy. Pamiętajmy, że elementy w zbiorze wypisujemy tylko raz. Kolejność nie ma znaczenia wypisywanych elementów, ale elementy musimy wypisać tylko raz. Następnie miejsca zerowe. Funkcja przyjmuje wartość równą zero wtedy i tylko wtedy, gdy x jest równy, zobaczmy, kiedy y jest zerem, dla xów równych cztery lub sześć. Więc tutaj wpisuję czwórkę, szóstkę. Następnie określmy wartość najmniejszą. Najmniejszą wartość funkcja przyjmuje w tych dwóch punktach, w tych dwóch punktach dla y równego minus trzy. Wartość maksymalną, czyli największą, funkcja przyjmuje dla y równego trzy. No i to by było na tyle. No, cały koncert życzeń wykonaliśmy. Do usłyszenia w następnych zadaniach. Pa, pa!